Jest wczesny poranek. Parking wypełnia się dźwiękiem odpalającego silnika. Nasz samochód jest gotowy, a my kończymy ostatnie przygotowania do podróży w serce dzikiej Polski. W kilka godzin opuścimy miejską dżunglę, by zanurzyć się w mroźnych lasach, gdzie wędrują ostatnie stada żubrów. Przygoda się zaczyna, ruszamy.
No to dobrze, to jedźcie ostrożnie, ten ja idę do roboty.
Sercem jesteśmy z tobą, nie?
Świetnie, świetnie. No to dobrze. No dobra, trzymajcie się, hej.
Na razie, hej, cześć.
No, do zobaczenia, hej.
Jesteś na miejscu.
No rozumiem, czaj, czaj, czaj. No my na razie to wiesz, żebyśmy mieli chociaż jakieś wyjście do lasu, jakieś cisza lasem, nie? Zarąbiście.
Pierwszy dzień wyprawy nie przyniósł rezultatów. Żubry wciąż kryją się w głębi lasu. Drugi poranek rozpoczął się od odśnieżania aut i skrobania szyb w mroźnej scenerii. Szybko siadamy do samochodów i ruszamy do lasu.
Ty, ale wy macie szczęście zawsze na ten śnieg, nie?
Tak. Rok temu też był.
No, rok temu też był. Jesteśmy tutaj, nie?
No tu.
No i co, co teraz jest? A tam musi być coś.
Tu jest do tych pól. To nie jest daleko, kurwa.
Coś musi być, bo zobacz, jak masz ten. Jasno, nie?
Bo tu jest, kurwa, mniej więcej, kurwa, tak. I jak tą, jak tą drogą byśmy poszli,
No to tu będzie ta polana. Patrz, jak pójdziemy, to na prawo masz polanę. I na lewo.
to właśnie dojdziemy do tego bagienka.
No.
I tu będzie polanka też. I jak dalej się będziesz prosto kierował, to dojdziesz tu.
To dojdziemy do żubrów.
A ja bym chciał tu iść tak. Bo one były, my weszliśmy tu i one tu były, nie?
Przez las. I ty my, tak.
Tu było w chuj tych tropów tu.
I one szły do góry, nie lasem, nie?
No i tu gdzieś szły.
Ale patrz, one szły jakby w kierunku tego bagienka.
Gdzie tu?
No, no, znaczy nie, no tak, szły tutaj, nie? Na tą polanę, nie?
No. I tu by można iść z tej strony zajść.
To co robimy, chłopaki? Wchodzimy tu do góry, no zobaczyć na to prawo, czy, czy idziemy prosto tutaj, tak jak ty mówisz? To idziemy tak.
Jesteśmy na miejscu. Śnieg skrzypi pod stopami, a cisza lasu wypełnia powietrze. Nowy dzień, nowe nadzieje. Czy dziś uda nam się spotkać te majestatyczne zwierzęta? Ruszamy na poszukiwania. Aby zwiększyć szanse na sukces, podzieliliśmy się na dwie grupy. Szybka przerwa na łyk gorącej herbaty i ruszamy dalej, na dalsze poszukiwania.
Muszę sprawdzić, bo czasami kiedyś nie zamknąłem i wszystko mi się z plecaków wylało.
Tak?
No. Cały plecak pływał.
No najgorsze jest to, że tu nikt ich za bardzo nie widuje, nie? Tych żubrów. Bo rok temu to przecież Waldek cały czas je fotografował.
A Waldek jest stąd, nie? A Walda ze stąd, no to jak on najlepiej zna ten teren.
Ja jeszcze mam nadzieję, że one są właśnie gdzieś tu między tym polem a burakami.
Taka polana. Na tej polanie między tym jeziorkiem, nie? Takim ma.
Czy tutaj w tą stronę ten las jest duży?
Wczorajszy dzień zakończył się bez sukcesu. Żubry wymknęły się naszej uwadze. Mimo to nie traciliśmy nadziei. Po krótkim odpoczynku w hotelu wyruszyliśmy w teren jeszcze przed świtem, gotowi na kolejne poszukiwania. Tym razem szczęście nam dopisało. Już w mroku nocy, dzięki kamerze termowizyjnej Pulsar, którą mamy dzięki uprzejmości firmy Delta Optical, udało się namierzyć ich sylwetki. To moment, który wynagradza cały trud włożony w wyprawę, ale to dopiero początek.
Bardziej dokumentacyjnie.
Zobaczcie, jak rozwijała się nasza przygoda tropem żubra.
Zobaczę w termo, czy one się nie ruszają. Widzisz, że idą w lewo, w prawo. Idzie, idzie byk. Idzie, idzie, fajnie. Teraz filmujesz. Poszły sobie.
Tam Wojtek. Nie wiem, gdzie jest Mariusz, ale myślę, że gdzieś tam go znajdziemy. Także można powiedzieć, że wyprawa się w pełni udała. Żubry rządzą. To co, chłopaki, kawa?
Gdzie czubka palca, czy...
No.
Gdzie czubków, tak?
No.
Ja tak trochę za daleko.
No bo generalnie tylko palce mi mam mroźne.
Ale herbatka smakuje, co?
Ja mam kawkę.
Chcesz, Damian, takie ochraniacze? Te, te, te? Chcesz to?
Ogrzewacze?
No.
Chcesz to?
Nie, dzięki, co ty?
Tutaj, tak? Tak.
Ja jeszcze bliżej. Tak, że ona prawie mi zachodzi.
Ła, to ja na górę dałem.
No bez sensu, no to tak.
A jak to się przykleja?
No to odklej sobie. O tak, no, o tak.
Wojtas.
Ale tego już mam założonego.
No to tak. Jak, nie chcesz, jak chce ci się, to przełóż sobie. Tylko bez sensu tutaj, nie? Żeby... Ja to wolę, żeby mieć ciepło w palcu.
I mocno to daje?
No czuć w taki miły, miły, miłe ciepełko jest.
No, no. Ale ty masz, Wojtek, jeszcze do, do tego? Na nogi czy na ręce?
To nie parzy ani nic. Wiara się tego boi, że jak się poparzy. Jak to tutaj jest na tym, jest napisane, że czterdzieści pięć stopni, no to tym się nie poparzysz, kurwa.
No ale tam nie, ten tamten miał sześćdziesiąt, nie?
To na ręce.
Tamten na ręce miał sześćdziesiąt pięć.
No.
Hmm.
Jesz bułę, Mariusz?
To też się nie poparzysz.
Ja na razie nie chcę się jeździć wam.
Co?
Nie chcę się jeździć wam.
Ale batonika sobie jebnę.
Nie, to ja później zjem. Nie chcę się.
Jednego tu, a potem...
Ja mam tyle emocji dzisiaj, że ja cię kręcę. Ale na początku się bałem podejść. Jest taki respekt, że ja cię kręcę. Jednak wielkie zwierzę to jest, nie?
Wielkie, wielkie, pewnie.
Jakby to ruszyło, nie? sześćdziesiąt kilometrów biegnie.
No ja tam też już mi pikawa zaczęła, jak ta krowa na mnie szła.
Ale ona spokojnie szła na ciebie tam. No, tylko wiesz, ona szła na... Ale fajnie się wycofywałeś, a ja komentowałem. O, widać doświadczenie, o, o. I pogoda nam dopisała, nie?
A się wiesz, słońce było wczoraj, wczoraj żubry są dzisiaj. Wczoraj to się nie zbierało.
No.
Ale słońce jeszcze może wyjść, bo słońce wychodzi koło godziny jedenastej. A jest? No, no to za godzinkę. Teraz jeszcze jakby ten wilk wyszedł. Jakby nam...
Łe, no koniec.
Jakby wyszedł wilk, to już pozamiatane, nie? Gdzie?
Ja bym się cisnął tego wilka tak jak ty teraz na żubry. <laughs>
No, bo wy żubry już macie, nie? Dobra. I żeby tak jelenie się zachowywały jak ten.
No.
One sobie z nas nic nie robią, nie?
No.
Nie. Cały czas ktoś obserwuje, nie?
No tak, ale zobacz, jedzą sobie to spokojnie i... Ile jesteśmy metrów tak?
No co będzie, stówka?
Stówka będzie, nie? No przecież to nas dobrze widzą, nie?
Ba.
Przede wszystkim tutaj nas czują, bo tak jest wiatr. I...
Jeszcze paprykarz jesz?
No, a ja tu kawka, ciastko, no to tak, to czuję, no.
Po krótkiej przerwie na posiłek wyruszamy dalej, by fotografować żubry. Każdy moment w ich obecności to niezwykła okazja do uchwycenia ich majestatu w naturalnym środowisku. W sercu dzikiej polskiej przyrody, pośród rozległych puszcz i zielonych polan, żyje wyjątkowy król naszych lasów – żubr. Ten majestatyczny ssak, największy lądowy ssak Europy, symbol siły i natury, znalazł swoje schronienie w Białowieży oraz innych odtworzonych siedliskach na terenie Polski. Od wieków żubr był symbolem pierwotnego piękna naszego kontynentu. Dziś, dzięki trosce i pracy ludzi, powraca na swoje dawne tereny. Ten potężny mieszkaniec lasów waży nawet tonę, ale w harmonii z przyrodą kroczy spokojnie, będąc strażnikiem bioróżnorodności i legendą wciąż żywą w naszych lasach. Zanim jednak żubry powróciły na nasze ziemię, ich los był bardzo niepewny. Na początku dwudziestego wieku, po wielu latach nielegalnego polowania i niszczenia środowiska naturalnego, żubry niemal całkowicie zniknęły z Europy. Ostatnia wolno żyjąca populacja tych zwierząt została wówczas w lasach Białowieży, gdzie odtąd rozpoczęła się ich walka o przetrwanie.
Dzięki determinacji ludzi i programom ochrony gatunków rozpoczęto prace mające na celu ich ponowne wprowadzenie do natury. Z Polski wywieziono pierwsze zwierzęta do europejskich rezerwatów, gdzie dzięki starannej hodowli i ochronie populacja stopniowo rosła. Dziś dzięki ogromnemu wysiłkowi naukowców, ekologów i miłośników przyrody żubr stał się symbolem sukcesu ekologicznego. Liczba tych majestatycznych zwierząt wzrosła do blisko dwóch tysięcy osobników w Polsce. Jednak mimo sukcesu ochrona żubrów nadal wymaga uwagi. Wspieranie naturalnych siedlisk, przeciwdziałanie kłusownictwu i zmiany klimatyczne to wyzwania, przed którymi stoimy. Żubr nie tylko pięknie współistnieje z naturą, ale pełni również istotną rolę w ekosystemie. Ich obecność wspomaga rozprzestrzenianie nasion, kształtuje roślinność i zapewnia równowagę między różnymi gatunkami. Żubry są świadectwem tego, że nawet najtrudniejsze bitwy w obronie przyrody mogą zakończyć się sukcesem. Dzięki wspólnym staraniom przyszłość tego majestatycznego zwierzęcia wydaje się coraz jaśniejsza.
Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży do serca polskiej przyrody. Jeśli film Was zainspirował i chcecie dowiedzieć się więcej o naszej wyjątkowej faunie i florze, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować nasz kanał. Dołączcie do naszej społeczności miłośników przyrody i bądźcie na bieżąco z kolejnymi materiałami. Razem możemy działać na rzecz ochrony dzikiej przyrody. Dziękujemy za Wasze wsparcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybuj i odkrywaj piękno natury razem z nami na kolejnych wyprawach.